My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
Ja już faktycznie się na to nie załapałam aż tak bardzo. No, obserwuję to tylko w telewizji, kiedy Beatlesi są wspominani. Myślę, że już żaden artysta nigdy tego nie powtórzy. Nikt nie będzie wywoływać amoku <laughs> wręcz wśród publiczności. To jest nieprawdopodobne wręcz, że czterech gości z Liverpoolu potrafiło zrobić coś takiego. Nie mam ulubionego. Oni w komplecie byli fenomenalni i byli taką czwórką, której nie powinno się rozdzielać.
W zapowiedziach, które były przed tym koncertem, wielu artystów zdradziło to właśnie, że gdyby nie Beatlesi, oni może by nie grali, oni może by nie tworzyli tego, co tworzą. Również to nas dotyczy, bo, bo muzyka Beatlesów jest po prostu wszechstronna i, i, i naprawdę ponadczasowa.
Nasze dwadzieścia pięć lat, bo nam stuknęło w tym roku dwadzieścia pięć lat. Kochamy ich niezmiennie, wręcz przeciwnie, za każdym razem słuchając ich odkrywamy jakieś nowe rzeczy, których wcześniej nie słyszeliśmy.
Są jakby, jakby to powiedzieć, fundamentem tej polskiej muzyki w tym momencie i warto ich słuchać, warto słuchać ich harmonii, warto słuchać ich melodyjności, także bardzo, bardzo, bardzo wiele. A poza tym jak, jakimi byli ludźmi, dlatego trzeba też jakby wejść w ich jakby biografię, poszczególne osoby i, mm, i po prostu je poznać, bo są bardzo, bardzo ciekawe rzeczy, więc wiele, naprawdę bardzo wiele.
No to jest taka pierwsza supergrupa.
Pierwsza supergrupa i prywatnie super przyjaciele.
Tak, dobra ekipa, która po prostu byli przyjaciółmi i, i zrobili coś e, fenomenalnego na, na świecie całym. Na, na ich biografii e, jaraliśmy się, że może uda nam się zrobić coś takiego również. E, potem oczywiście okazało się, że realia są trochę inne tutaj w Polsce, ale, ale równie fajnie przeżywamy swoją historię.
Nie byli wcale takimi grzecznymi chłopcami, o których się myśli, że byli, bo wyglądali na grzecznych, prawda? To byli rock'n'rollowcy naprawdę z krwi i kości, robili dużo y, złych rzeczy w pozytywnym znaczeniu. Nie wiem, czy to dobrze zrozumieliście.
Muzyka The Beatles jest, jest, to jest frazes, ale jest ponadczasowa i oni e, wyznaczyli nurt w muzyce na owe czasy popowej, ale jak się później okazało również głównie w muzyce rockowej. No, są inspiracją do dziś, przynajmniej dla nas.
Każdy zespół rock'n'rollowy coś, coś im zawdzięcza. Oni bo przede wszystkim pisali wspaniałe piosenki, które nawet okrojone z całego aranżu mają, mają swój niesamowity wyraz i, i no byli genialni, co, co tu dużo ukrywać.
Here comes the sun. Here comes the sun. I said it's alright. Little darling, It's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it seems like years since it's been here.
A ja pozdrawiam my trójmiasto kropka p l czy P L Trójmiasto My. Jesteśmy z wami, ponieważ lubimy się u was bawić.
Dokładnie, witamy serdecznie, pozdrawiamy Afromental.